Ponieważ zawęża rynki oczywiście. I następna bardzo ważna rzecz to jest, że nie można tych substancji patentować. I ponieważ każda substancja, którą się patentuje, to pozwala na sprzedaż za 50-stukrotną, tysiącokrotną koszt produkcji, czyli są bardzo zyskowne. Co mnie zaskoczyło, ja nie lubię prezydenta Busha, ale w ostatnim adresie do narodu, co byłam bardzo zaskoczona, powiedział, że Ameryka będzie występowała przeciwko temu, żeby patentować życie, żeby patentować kod genetyczny, żeby patentować inne procesy. Także byłam bardzo zaskoczona. Nie wiem, co ten. Co to wszystko znaczy? Że przemysł farmaceutyczny, medycyna farmaceutyczna i medycyna naturalna nie mają punktów wspólnych, nie mogą ze sobą współpracować i celem przemysłu farmaceutycznego jest wyeliminowanie naturalnych terapii. Co my możemy robić? Przede wszystkim wiedzieć, to znaczy edukacja, nasza własna edukacja i również edukacja innych w dziedzinie naturalnego zdrowia, co witaminy, co mikroelementy mogą robić. I zapraszam Państwa, by połączyć się z naszą koalicją zdrowia doktora Ratha. Prowadzimy wykłady, jest dostęp do unikalnych materiałów informacyjnych. Jak widzicie Państwo, odkrycia doktora Ratha są unikalne i informacji należy szukać u źródła. W tej chwili dużo osób powtarza czy powiela to, ale oczywiście detale są u tych, którzy wystąpili z tą informacją. Nasza koalicja, dla wyjaśnienia dla wszystkich, jest organizacją typu non-profit. My nie, wszystkie zyski, które gromadzimy, idą do fundacji, która przekazuje je na działalność Instytutu Naukowego, którym mam zaszczyt kierować od lat, jak również na edukację, publiczną edukację w dziedzinie zdrowia i walkę w różnych krajach o to, ażeby dostęp do zdrowia był gwarantowany dla wszystkich. Także jest to non-profit, nie wzbogaca jednego człowieka czy grupy ludzi, ale wszystkie fundusze wracają z powrotem, dając dla benefitów wszystkich. Co drugim oprócz edukacji to jest praktyka. Nie tylko musimy wiedzieć, ale musimy praktykować zdrowy tryb życia, stosować synergię mikroelementów, starać się edukować również lekarzy, pracowników służby zdrowia, nawiązywać współpracę z nimi i dzielić się tą informacją również z przyszłym pokoleniem, z młodzieżą, dawać Prelekcje w szkołach, czy na uniwersytetach, u kolegów w pracy, w różnych miejscach, gdzie tylko mamy dostęp. I trzecie, musimy walczyć o swoje prawa. I przede wszystkim musimy domagać się prawa do nieograniczonego dostępu do mikroelementów. W tej chwili jedynym krajem na świecie, gdzie to prawo jest gwarantowane, jest Ameryka. To jest to prawo, które się nazywało DSHEA, o które Amerykanie walczyli w 1994 roku, gdzie prasa pisała, że to był największy ruch społeczny od czasów wojny przeciwko wietnamskiej. To prawo zostało wywalczone, jest w każdym sklepie ze zdrową żywnością, w każdym supermarkecie, w każdym sklepie, nawet na lotnisku można znaleźć mnóstwo substancji, związków naturalnych i nie ma limitów, tak jak na przykład w Niemczech, że nie można kupić witaminy C o dawce więcej niż 500 mg, czy niektóre substancje nie są po prostu dozwolone do sprzedaży, tak jak w Niemczech, nie wiedziałam, nie można produkować suplementów, które zawierają enzymy trawienne, które są niezbędne szczególnie dla osób starszych i w wielu przypadkach. Także są ogromne ograniczenia. Jedyną rzeczą, którą się zawsze obawiam, jak wracam do Stanów, to jest to, że to prawo zostanie anulowane albo zawężone, dlatego że daje niesamowite możliwości obrony zdrowia i poprawy zdrowia. I dlatego tutaj musimy się domagać od naszych władz. Musimy się domagać nie zawężania dostępu, ale zwiększania tego dostępu do substancji naturalnych. Trzeba patrzeć, że tak powiem się, na biurka wszystkich polityków, co na nich leży, jakie przepisy leżą. Nie tylko, które mogą ograniczyć naszą wolność i nasze zdrowie. Nie tylko w Polsce, ale Polska jest członkiem Unii Europejskiej, a tam są decyzje właśnie, które później zostają przysyłane do Polski i egzekwowane w Polsce. Także to, co się dzieje w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim, to jest szczególnie ważne i jest bardzo dużo różnych prawa, które od lat starają się, żeby przepchnąć w Organizacji Narodów Zjednoczonych, tak zwany Kodeks Alimentarius, również prawa przez legislację Unii Europejskiej. Także trzeba odwiedzać internet, pytać się ludzi i walczyć, wysyłać listy. I również domagać się od naszego rządu, ażeby uznał Naukowo udokumentowane terapie naturalne jako ochronę naszego zdrowia, jako medycynę. To jest również w Stanach Zjednoczonych wielkie szpitale mają oddziały medycyny naturalnej, gdzie się rekomenduje różne suplementy, gdzie jest akuterapia, gdzie jest chiropraktor i różne metody tak zwanej medycyny komplementarnej, które są częścią medycyny. Nie zostały podarowane nikomu, broń Boże, o to wszystko się trzeba walczyć. W latach 70. zawód chiropraktora był nielegalny i wielu chiropraktorów kończyło w więzieniach. I jeżeli ludzie by nie głosowali tym, że po prostu domagają się tej usługi, w dalszym ciągu zawód ten może w ogóle by przestał istnieć. Także o wszystko, co mamy dzisiaj i co chcemy dostać, musimy walczyć, ponieważ jak Państwo widzicie, ogromne siły finansowe stoją za tym, żeby nam tego bronić. Także jak koszt, wszyscy narzekamy, koszty opieki zdrowotnej są niesamowicie duże. Jak przyjeżdżam do Polski, to jak czytam gazety, to widzę, że rzeczywiście kraj stoi w ogniu. I dyskutuje się różne momenty, znaczy się różne warianty, a to może dostęp do leków dla tej grupy, a do takiej, a do innej. Nikt nie dyskutuje tego, żeby wprowadzić mikroelementy jako podstawową drogę do zapobiegania chorób. Ile można pieniędzy oszczędzić na to? Mnóstwo. Wystarczyłoby na pracę dla pielęgniarek, na pensje i dla lekarzy, i na lepsze szpitale, i na wszystko. Tu są takie obliczone badania przez ekonomistów z grupy Lewina, które były przedstawione 3-4 lata temu, gdzie oni brali pod uwagę, jak mogą być obniżone koszty opieki zdrowotnej, jeżeli wprowadzi się suplementację wapnia, witaminy D, kwasu foliowego, karotenoidów i kwasów tłuszczowych omega-3. Co wykazało, że opieka zdrowotna może zaoszczędzić 24 biliony dolarów. A jeżeli by tylko wprowadziło się multiwitaminy dla seniorów, przy założeniu, że 1/3 ich będzie tylko brała, nie wszyscy, to się zaoszczędzi 1,6 bilionów dolarów.